Dzień doberek, dzień doberek, witam wszystkich tu serdecznie zebranych. Kolejny odcineczek z Rival Stars Horse Racing, no bo przecież to wasza ulubiona gra, w sumie moja też. Kochane nasze źrebaczki. I ogólnie naprawdę, no sympatycznie mi się gra w tą grę. Także wam powiem, że więc robimy sobie taką serię. I mogę wam na wstępie powiedzieć, że zaczynam daily na tym e, kanale gamingowym, bo jeszcze nie robiłam daily na tym kanale. I zobaczymy, co uda mi się osiągnąć tym, e, tymi daily, więc możecie pisać, jakiekolwiek gry jeździeckie mam nagrać, e, więc e, mam czas, także e, no. N- Postaram się nagrać wszystkie, oczywiście te, które będę mogła mieć lub też mam. Dobra, weźmiemy sobie na początek pieniążki. No oczywiście się przydadzą. Nie wiem, czy nie będę musiała jakieś e, zawody pojechać, e, żeby mieć pieniądze na te źrebaki. Zobaczmy, co tam u stajni. Okej, dobra. To są chyba źrebaki, które mi się ostatnio urodziły na filmie. Dobra, dobra, dobra. Tak, bo to ma latte macchiato, pamiętacie to? No po prostu... Dobra, musimy tego y, staliona Łogiera dać jako reproduktora, bo jestem naprawdę ciekawa, jak, jakie no, no, przekazuje maści. Znaczy w sumie możemy sobie sprawdzić, e, bo tutaj widzicie są e, geny jego, a tutaj jakie może przekazać, może, więc to też nie jest powiedziane. Sprawdźmy. Okej, czyli taka odmianka i niby taki podstawowy kolor. No zobaczymy, czy źrebaki faktycznie będą się rodzić takie. Yy, I co? Aha, na zawody, okej, proszę państwa, na zawody, na zawody. Jestem bardzo podekscytowana, bo no naprawdę. Daily, no chciałabym rozwinąć ten kanał jeździecki. Widzę, że ma jeździecki, <laughs> jeździecki gamingowy, o, tak to ujmijmy. E, Bo widzę, że jest potencjał, jest potencjał. Podoba wam się bardzo ta gra, więc zobaczymy. Oczywiście, tak jak mówiłam, będę nagrywać też inne, ale piszcie w komentarzu. Wiadomo, żebym za dużo nie myślała, jaką tu grę nagrać. Możecie mi pomóc. Yy, dobrze, proszę państwa, jedyneczka, jedyneczka, jedyneczka. Dobra, od razu dajemy na pierwszy ogień, trzynaście i pół. No tyle muszę zapłacić, ale nie mam pewności, że ona wygra, więc...
Dobra, trudno. Sprawdźmy to. Mam nadzieję, że wygra. Wierzę w ciebie, Haki. Jej, wygrała. No i o to chodzi, żeby wygrywać, a nie przegrywać, tak? osiemdziesiąt trzy plus sto dwadzieścia osiem tysięcy. No i cyk, zobaczcie, ile mi już e, przyszło pieniążków. No i tak to się właśnie gra w, e, tutaj na tej, w, tej, w tą grę na komputer. E, bo na telefon jest o wiele, o wiele, wiele trudniej. Dlatego zdecydowałam się właśnie przejść na wersję na komputer. Uuu, tutaj niby, że druga, no to zobaczymy, czy faktycznie... O, teraz niby nam się zmieniło, dobra. Zobaczmy, zobaczmy, co... E, co tutaj, jakie miejsce będziemy mieć. Pierwsze! A, no to widzicie. Hakamana dzisiaj ma wprawę w tej grze. Dobra, zrobimy sobie pierwszy milion, znaczy no pierwszy milion. W tym dniu, oczywiście, bo już pierwszy milion to dawno miałam. Eee, tyry, tyry. Nawet zdarzyło mi się, że pięć milionów miałam. No ale to wszystko wydałam oczywiście na konie i takie tam. Hm. Cały czas mam ten czternasty level, bo nie mogę się zebrać na te zadania, robienie zadanek, nie? A chcę też właśnie robić kontentowy... Yy, kontentowy... O kurde, dziesiąty? A, no to widzicie. Tak też się zdarza. A chcę robić content źrebaczkowy. O tak, nie mogłam się wypowiedzieć. Nie, no kurde, i teraz na minus jestem. Czekajcie, sprawdźmy to. No, mhm. I od razu mi spada ranga. Yy, z racji tego, że przegrałam. To jest właśnie najgorsze. Sprawdźmy to. No, haki. Bo ja nie mam zamiaru tutaj, kurczę, pieniędzy tracić. No i o to chodzi. Szkoda w ogóle, że w tą grę nie da się grać online. Wiecie, o co chodzi, że mogłabym też z wami do waszej stajni pójść i ogólnie. Ej, ta klacz jest w sumie całkiem ładna. Całkiem ładna, no dobra. Kupujemy. <laughs> Bo już za dużo tych koni mam, aczkolwiek nie chcę tracić pieniędzy, więc sobie pójdziemy do stajni źrebaczkowej. I musimy sobie jakąś klacz pokryć. Co by tutaj za długo nie czekać. Mm, kochani moi drodzy. Czyli tak jak mówiłam, latte macchiato plus moja klacz, tylko e, sprawdźmy, czy latte macchiato tak, ma rodziców e, Mystery, więc Mystery nie może być. Czyli Mystery odpada. Taką piękną maść ma, jejku. Dobra, Crimillo i Chryzantema.
Pink Sun, Cappuccino, Sweet Chili, Hakamady nie mogę. Czyli tak, Sweet Chili, Cappuccino. To już chyba tą dwójkę ze sobą kojarzyliśmy. Jakie słowo w ogóle wymyśliłam na szybko. E, dobra. E, Pink Sun, myślę, że to jest dobry wybór. Tutaj samych kremelo, no ciekawie będzie, dobra. Bierzemy Pink Sun i Latte Macchiato. Lecimy z kolejną klaczą i łogierem. Tym razem łogiera sobie wezmę jakiegoś... O, kasztanek. Stąd... I jakich rodziców ma z fajną odmianą. No, więc może jest duża szansa, że jego syn, córka też odziedziczy po dziadkach. Maść. Hm. No i fajnie, to co, bierzemy chryzantemę, nie? Milka, bonus, dobra. Chryzantema z tym tym. Ósmy level jeszcze, widzicie, nie mogę odblokować konia, bo muszę mieć piętnasty. sto tysięcy za to krycie? Ja zbankrutuję, no dobra. No w sumie siódmy z siódmym. To długo trzeba czekać, dwadzieścia pięć minut. E, ale oczywiście to zaraz, jeszcze sobie trzeciego konia tutaj kryjemy. To w ogóle mi się pokazał z pierwszym levelem koń, co jest grane? Nie wiem, o co chodzi nawet. Jeszcze taka kwota za krycie, no fajnie. I drugi level, no. Co my tutaj mamy? Co jest grane? Czemu takie słabe konie? Pod względem maści oczywiście. No tu kolejny kasztanek ładny z latarnią. Ale jakoś do mnie nie przemawia. Ten, no, o. Czekajcie. A, bo ja sobie mogę w sumie tak robić. A. Kurde, a tutaj jakich rodziców ma, zobaczcie. Ta maść ciekawa jest. Kurde, no dobra, weźmiemy sobie tego. E, Mornings e, Metaphor, nie wiem, co się czyta. E, I weźmiemy sobie Mystery. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Breed. Bardzo fajnie, podoba mnie się to. Także my y, sobie chwilę poczekam i sobie to pominę. Zobaczymy, jakie rybaczki nam się tutaj urodzą. Kocham ten moment, naprawdę. Przecież ja, jak się wkręcę, to ja mogę w tą grę cały dzień grać, tak naprawdę. <laughs> Serio, serio. Serio, serio wam mówię, naprawdę, nie ściemniam. Yy, dobra. Polecimy sobie wyścig. Zrobiłabym jakieś zadanie tutaj z wami, no ale aczkolwiek widzicie tutaj e, trenuj konia do dwudziestego piątego levelu e, Sprint Energy.
Czyli chodzi o to. No ja za bardzo nie mam jakiego konia. Uuu, przepraszam, coś mi się tutaj spać chce. No Hakamada już ma. Yy, no ale aczkolwiek no, no nie. No to się nie liczy. Tu same konie mają czternasty, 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 czternasty. Hmm. Same czternastki. A, bo to są moje też... O kurde. Wiecie co? Hm. Sprawdźmy jeszcze, czy mamy coś... Aha, train... Mhm, mhm. Czyli tu mamy też wytrenować i tu mamy też wytrenować, więc tu można na jedną pieczęć wziąć konia, któregoś, który ma trzydziesty level i można go trenować do dwudziestego ósmego, a zarazem dwudziesty piąty nam tutaj e, pyknie. Kurde, znowu klikłam niechcący. Yy, I wygrać ten wyścig, ale żeby wygrać ten wyścig, to muszę mieć konia właśnie z, um, z którym levelem? Czekajcie, zaraz wam powiem, żeby was nie skłamać. Z szóstym albo z siódmym na full, na maksa, że tak powiem, wytrenowanego. No, aczkolwiek tutaj nie mam. <laughs> Yy, niestety. No, Hakamada jest na full wytrenowana, ale ma piąty level, a potrzebuję już konia, który jest na full wytrenowany z siódmym. I teraz jakiego by tu wziąć konia, którego na pewno nie sprzedam, chociaż i tak będę musiała go sprzedać, bo pewnie takie zadanie się pojawi, że sprzedaj konia, a potem będę miała na przykład dziewiętnasty czy tam szesnasty i będzie mi zadanie pisać y, fabularne, że mam, no fabularne powiedzmy tak, że mam sprzedać tego konia z dwudziestym czy tam trzydziestym levelem, nie? I to jest ten ból, że go trenowałam tyle czasu, a potem muszę go sprzedać, bo inaczej nie przejdę i nie będę miała kolejnego levela bitego. No cóż, ale jak się już bije ten dwudziesty, to ma się wszystko na fulla i potem kurde, ponoć się gra yy, ile się chce, no limit. Że jest potem bardzo, bardzo łatwo. Zobaczymy. I bardzo się cieszę, że będę mogła wtedy kryć te swoje konie stworzone. Bo jestem ciekawa, jakie maście powychodzą. Maście, maści. Ym, chciałam na pastwisko zobaczyć, czy mam faktycznie jakiegoś konia tutaj. piętnasty level hazard ma. Może tego hazarda przewrócę. O, no co dzisiaj tak po prostu ziewać mi się chce. Masakra. Eee... Blitz Horse. Kurczę, ale szkoda mi go sprzedawać, jak już będę miała. Kurde, dobra.
Yy, move stable. I teraz go weźmiemy na trening. Tylko Hazarda, bo on ma najwięcej tutaj widzę wytrenowane. Speed, aha. Czyli muszę go wytrenować jeszcze. Wziąć udział w wyścigu. No i tak to właśnie jest. Kochani, tak to właśnie jest. Że jeszcze, żebym musiała go wytrenować, to muszę odblokować tam ten status i muszę brać udział w wyścigu nim. No i to jest takie... No jeszcze drugie miejsce, no nie! Nie podoba mi się to. szesnasty, dobra. Lecimy sobie do dwudziestego ósmego, tak? Fajne. Najgorzej, najgorzej, no cóż wam mogę powiedzieć. Nawet nie wiem, czy opłaca mi się to wam nagrywać, więc ja sobie w tym momencie y, zatrzymam i widzimy się, jak już on będzie miał większy level. Dobra, kochani, wracam do was, wracam. Udało mi się jako tako dobić mu dwudziesty czwarty level, e, więc e, jest naprawdę w porządku. Jest jak na dwadzieścia pięć pyknie. Czekajcie, to nie wiem, czy mi o, tutaj zaliczy to zadanie. E, i wtedy będę miała już wszystko z głowy, tą panią. I zostanie mi zadanie te do zrobienia i te do zrobienia, żeby odblokować piętnasty level. E, ale jeszcze zanim, co? To sobie zobaczymy, co nam się urodziło. Pierwsza idzie, na pierwszy ogień idzie Pink Sun. Sprawdźmy to. Słodziak, no po prostu słod... Kurczę, ładny, ładny. Ale tak byłam trochę w szoku, um, bo srokaty zawsze ładny, ale z tą, kurczę, nie wiem jaka to jest taka to, a ona nie była właśnie z cappuccino? Dobra, nie wiem. Zapiszę sobie fotkę. Nie wiem, nie wiem. E, damy sobie jakoś randomowe imię. Howling Twin. Co to jakieś dziwne imię? Dat Amnezja. Dobra, nie będzie amnezja. <laughs> Sprawdźmy, jak amnezja teraz wygląda. Ej! Ej, no to ja nie wiedziałam, że ona tak wyładnieje. No i teraz to mi się ona podoba. Kochani. No i teraz ma fajną maść, kurde. Prawie, że nie widać, że jest srokata. Ale o to mi chodziło, no właśnie, z latte macchiato. I ona właśnie ma taki kolor tej maści.
Wow. No, podoba mi się. Podoba mi się, podoba mi się. Nie wiem, czy ją nie zostawię, ma siódmy level, ale to zobaczymy. Zobaczymy, jak reszta źrebaków. Tu jeszcze mi zostało raz, dwa, trzy, cztery i resztę muszę odesłać na pastwisko. <laughs> Potem będę musiała sprzedawać, jak już na pastwisku będę miała full. No ale jeszcze trochę, bo tutaj widzicie sześćdziesiąt koni wejdzie na pastwisko, więc jest okej. E, na razie o tym nie myślę. Skipniemy sobie, kogo by tu skipnąć. Najpierw ją, Chryzantema. Wow, Chryzantema! No postarała się, ale nie wiem, czy już mam taką odmiankę, ale co to, jak to cudnie wygląda. Te rzęsy takie białe, jeju. Ja cię sunę. Ciekawe, czy na żywo źrebaki też tak mają. Ale tutaj też ma taką plamkę na chrapce, taką bialutką. E, jak Prima normalnie. No fajnie, fajnie. Nie wiem, czy to nie jest ta sama odmiana, co mama ma. Um, aczkolwiek, no dobra. I siódmy level. Szaleję dzisiaj. Daisy, okej, niech będzie Daisy, ale bez jakiejś... Co? Daisy. Dzisiaj imiona proponowane przez e, komputer. Dlaczego ona ściemniała? No nie podoba mi się to. Ej, dlaczego ona tak ściemniała? Była taka ładna. Ej, no nie. Wiecie co? Nie, nie. Teraz za bardzo ciemno jest. Hm. Nie wiem dlaczego. To była taka ładna, jak była źrebaczkiem. No cóż, dobra. Kolejny źrebaczek. Gdzie jest kolejny źrebaczek? Tutaj. Skip. Uwaga, uwaga. Eee, ciekawe, cie, ciekawa ta maść jest. Chyba takiej nie miałam. Chociaż nie wiem, czy to nie podobna do tej cappuccino. Całkiem ciekawa. Taki niby... Nie no, Bruno Kasztanowata nie można tego nazwać. Bo tutaj grzywę ma, jak widzicie, taką jasną. Odmiankę ma oczywiście ładną. Zastanawia mnie jedno właśnie, e, te plamy nad oczami czarne, pod oczami. I tutaj, na kłębie jeszcze. Dobra, sprawdźmy to, bo jestem aż ciekawa. Jak sobie nazwiemy tego stalliona? Nice. Dobra, nice Dragonfly, okej. Myślę, że będzie sam Dragonfly, okej, a nie nice. Uwaga, uwaga. I... No.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio. Z racji tego, że ja nie lubię szarego koloru, a ten koń tak właśnie wpada w taki szary, e, to niezbyt mi się widzi, tak szczerze. Nie mam pojęcia w ogóle, co to za maść jest. Jak ją nazwać? Jak nazwać tą maść? E, piszcie w komentarzu, może wy będziecie wiedzieć. Bardzo ciekawa. I podoba mi się jedynie ta odmiana tutaj na tej kłębie i pod oczami, to jest spoko, ale tak jak trochę tak szara, taka szara, nie wiem, błana, jakieś jasno błany, jakieś błano szara, nie wiem jak w ogóle to nazwać. No aczkolwiek okej. Kusi mnie, żeby jeszcze pokryć jakieś dwie klacze, bo widzicie, tutaj mamy jeszcze e, na dwa źrebaki. Czy tak to ujmę miejsce. Więc na koniec sobie jeszcze weźmiemy... Nie, to klikam oczywiście. Jakieś klacze pokryjemy i od razu sobie skipniemy, bo siedemset tysięcy mam, no to czemu by nie wykorzystać? Możemy nawet wziąć te, co nam się teraz urodziły, żeby większy surprise był. Dobra, bierzemy dat amnezję. Tutaj sobie <clears throat> ulszę. Co tu się dzieje? Za oknem trzydzieści stopni, a ja nagrywam. No cóż. Tak to jest właśnie. No co to jakieś słabe mi tu pokazują? Nie wiem, czy zauważyliście, ale tutaj w ogóle nigdy nie ma tych srokatych koni, nie? Jako kryjących. Może jak będę miała dwudziesty level, nie wiadomo. Nie wiem dlaczego, same tutaj podstawowe maści mi pokazują. Kasztanek. Kasztanek, kasztanek, tu są, tu kurde, same kasztanki. Malagatiki taki i kasztanki. Dobra. Bierzemy tego kasztanka z stat amnezją. Tak. Sprawdźmy, co wyjdzie. Co wyjdzie, co wyjdzie, co wyjdzie nam. Jakiś rybaczek dzisiaj. I kolejną klacz to sobie weźmiemy Kremello, bo dawno Kremello w sumie nie kryłam. Dawno to w ostatnim odcinku, ale przymknijcie oko. Uuu. Kurde, zawsze mnie kusi Kremello z karym koniem. No po prostu tak, to są takie dwie skrajne maści. Tutaj mam takiego błanego, ale czwarty level to nie, nie, nie. Ja też patrzę mniej więcej na level właśnie, żeby był odpowiedni.
Kurde, nie wiem, czy jak kasztanka weźmiemy, to nam jelonek wyjdzie. A ten w ogóle bez takiej odmiany, może tu na chrapkach ma coś takie, trzy plamki. Ciekawe to jest. A tutaj w ogóle jakiego ma pradziadka, czy tam prababcię. Ej. Dobra, bierzemy go. Bierzemy go, co wyjdzie? Zaraz sprawdzimy. Okej, tak jak mówiłam, dwie klacze, bo trzy to nam się już nie zmieszczą. Potem będę musiała na pastwisko dawać te konie. Ale tak na sam koniec, zobaczymy na sam koniec odcinka, co nam wyjdzie. I uwaga, uwaga, weźmy sobie tak, dat Cremello czy dat amnezję. Hmm, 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 hmm. Dobra, najpierw ją, po kolei. Ej, a teraz zobaczyłam, że ona ma grzywę dwukolorową w ogóle jeszcze. Wow! No myślę, że ją na pewno zostawię, chyba że mi się to zbagowało, nie wiem. <laughs> Zobaczę następnym razem, jak się zaloguję, czy będzie miała też dalej dwukolorową grzywę. Bo czasem mi się grzywy, yy, no, no bagują. Dobra, sprawdźmy to. Sprawdźmy to, jak w milionerach, nie? <gasps> Jejuniu! I ma rybie oko! Ej, co jest? Gra. Jakie cudeńko! Tylko w ogóle ma tutaj taką maść szarą i ciekawe, czy będzie Cremello. Dobre pytanie. A, ogierek, ogierek. Y, czy zostaje z taką myszatą maścią? Myślę, że nie, że to będzie Cremello koń. Yy, zobaczymy zaraz. Zaraz zobaczymy. Tylko jakie by tu imię? Happy Ham... O! Takie może być. Takie może być. Uwaga, uwaga! No! I tak jak mówiłam, jest Cremello! Jest Cremello, proszę państwa. Z rybim okiem, czyli mamy kolejnego konia Cremello. Jej! Jak ja kocham konie Cremello, super. Nawet tutaj widzicie. Nie, ale tak szczerze naprawdę, uwielbiam, uwielbiam. No to z kasztanka i takiego tutaj błanego, Izabelka można też tu ująć. Wszedł Cremello. Może być, ale chyba nie miałam ogiera, ogiera Cremello, więc się cieszę. Bo mam, miałam dwie klacze, ale ogiera chyba nie miałam. Dobra, i sprawdźmy jeszcze tego źrebaczka kolejnego. E, czy nam się dzisiaj poszczęści, czy nie? Uwaga, uwaga! I mamy kolejnego Izabelka, czyli tak podejrzewam, Cremello z kasztankiem daje Izabelka. E, czyli mamy kolejną Kalahari. <laughs> Nie no, śmieję się oczywiście. E, fajny tutaj znak zapytania ma na tej, na tym pyszczku. No jakby taki źrebak się urodził na żywo, to naprawdę z taką skarpetką wysoką, wow. I tu mamy klaczkę, klaczkę mamy. Czyli mamy kolejną klaczkę Izabelę, Izabelkę, Izabelkę. Y, Tsunami, nie no, nie pasuje. Queen of Question.
Aha. Naprawdę nie mam pojęcia, czemu to tak... Takie nazwy w ogóle. Ceremonia. Sztorm. No gdzie? No po prostu co to są za nazwy? Masakra. Same widzę dwuczłonowe, trzyczłonowe. O, Galaxy niech będzie. Może być. No, mam pięknego Izabelka. Pięknie, pięknie, pięknie. No i nie wiem, czy jej fotę zrobiłam z tego pośpiechu, no ale cóż, tak to bywa czasami. Bardzo ładna. Bardzo ładna, podoba mi się. Ale to zobaczymy w kolejnym odcinku, jakie da źrebaczki. Ja się z wami dzisiaj pożegnam. E, tak jak mówię, filmy są codziennie, więc widzimy się już jutro. Do zobaczenia jutro. Za-, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, bo to bardzo ważne, żeby ten kanał się rozwijał jako tako. I oczywiście subskrypcję, żeby mieć, e, powiadomienie, jak wstawię filmik. Pa, pa!